Nazywam się Wojtek Grys. Jestem operatorem walca i rozkładarki. Do firmy STRABAG trafiłem przez kolegę. W firmie STRABAG pracuję trzynasty rok. Jesteśmy grupą bitumiczną. Pracujemy na różnych odcinkach. Przykładowo tutaj na tej drodze sześć trzy siedem pracujemy do końca tygodnia, a w przyszłym tygodniu jedziemy na odcinek w Siedlcach.
Człowiek, który pracuje na moim stanowisku, powinien mieć trochę wyobraźni, żeby, żeby to utrzymać, te, te wysokości, grubości według tych zaleceń kontraktu. No i to na tym się głównie opiera. Nazywam się Piotr Gwara, pracuję na stanowisku operator stołu rozkładarki. No, STRABAG jest dużą firmą, którą się ceni i wprowadza nowe technologie, nowe wyzwania.
W przypadku tej drogi jest tu warstwa ścieralna kładziona z dodatkiem gumy.
No to jest utylizacja, powiedzmy, tych odpadów. Jeszcze taką zaletą jest, że jest większa przyczepność i jest bardziej cicha.
Do pracy w Strabagu trafiłem przez kuzyna. W Strabagu istnieje możliwość rozwoju. Sam zaczynałem jako robotnik drogowy. Obecnie jestem operatorem układarki. Zaczynam rano od przeglądu maszyny, uzbroić ją, aby była gotowa na cały dzień i później ją po zakończeniu zadania wyczyścić i pozostawić, żeby była, służyła jak najdłużej. Sprzęt jest dobrze utrzymany, stale konserwowany, jest również sukcesywnie wymieniany na nowsze sprzęty. STRABAG również wysyła pracowników na szkolenia, dzięki nim uzyskałem kurs na operatora układarki, jak i również na sprzęt drobny, to jest piły do asfaltu, różne przecinarki, zagęszczarki.
Brygada jest, można powiedzieć, że jest taka dotarta i wszyscy się rozumieją.
Mam umowę o pracę na czas nieokreślony.
Wypłata jest na czas.
Urlopy są wszystkie płatne, pełny wymiar, pełny pakiet socjalny.
Atutem w tej firmie są maszyny z klimatyzacją.
Atutem pracy w Strabagu jest możliwość tworzenia coś, co zostanie na lata i dla wszystkich.
Każdy chce, żeby się fajnie jechało.